Zbliżają się święta, a co za tym idzie, wkraczamy w czas kupowania prezentów. Tak się składa, że w grupie mojej znajomych mamy tradycję robienia Secret Santa, a ja, jako największy kretyn z tej grupy, jestem odpowiedzialny za robienie absurdalnego losowania. Było już wyciąganie karteczek ze złotego kibla i proszę, zostawmy ten temat tu, nie zadawajcie więcej pytań. Zdołałem się także <laughs> poniżyć, celując piłeczkami do butelek po piwie. Parę lat temu nie było jednak czegoś tak wspaniałego jak dziś. Nowego, wtorkowego kubełka sztucznej inteligencji. Sztucznej inteligencji to poprawna odpowiedź. Więc w tym roku losowanie Secret Santa wykona A I. Oto plan. Mam listę wszystkich imion znajomych biorących udział w zabawie. Imiona pozmieniałem, żeby nie udostępniać prawdziwych danych tym milionom, które to obejrzą. Mam drugą listę tych samych imion, ale posortowanych bardzo zaawansowanym algorytmem znanym szerzej jako metoda na pałę. A I wymyśla mi sposób na wylosowanie liczby. Do kolejnej osoby z listy po lewej losuję osobę z listy po... Wiecie, jak to działa, przejdźmy do rzeczy. Okej, zacznijmy sobie standardowo, tak na rozgrzewkę. Wylosuj liczbę od jeden do osiem. Do ośmiu, no bo osoba nie może wylosować sama siebie. sześć, no to mamy pierwszą parę. Tu oczywiście liczba sześć to jest ta sama osoba, natomiast przejdźmy po prostu jedną pozycję dalej. Dobra, no to chyba pójdzie sprawniej niż mi się wydawało. Wymyśl absurdalny sposób wylosowania liczby od jeden do siedem.
Co tutaj robicie?
Tutaj bagno.
A co wy tu robicie?
Co? My tego.
Czy ciebie kompletnie popierdo... Okej, to mogła być moja wina, on mógł to zrozumieć zbyt dosłownie. Musi być fizycznie wykonalny. Ja nawet nie wiem, jak mam to... Po co mi piżama? Próbowałem go jeszcze nakierować jakimiś innymi zwrotami i po angielsku, myśląc, że ma problem z polskim, ale... Od kiedy? Siedem chomików w przebraniu superbohaterów to łatwy w realizacji. Więc skoro A I nas zawiodło, to pora wykorzystać inną, nieistniejącą tak naprawdę inteligencję. Mnie! Zacząłem więc myśleć, co jest losowe. Nie wiem, wydawanie płyt przez Taco jest trochę randomowe. Niech będzie. Wylosowaną cyfrą będzie ta, która jako pierwsza pojawia się w dyskografii Taco. Let's go. Pierwsza zwrotka. czterdziestoletni, czyli czterdzieści. Nie mam tylu znajomych. Trzech, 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 trzy, trzy, mamy, mamy, mamy trzy, mamy trzy. Agata. I numer trzy. Aldona. Mamy parę numer dwa. Ym, nic bardziej losowego nie wymyśliłem. Czy jak napiszę dwadzieścia cztery, to będzie źle? To będzie za dużo?
To się zgadza.
Jeszcze raz. M K dwadzieścia. Czy to jest catfishing? Czy ja właśnie popełniam przestępstwo? Mógłbyś mi podać losową cyfrę od jeden do sześciu? trzy. Znowu. Po raz kolejny jest trójka. Dzięki i nara.
Moja gra w Fortnite jest kompletnie losowa. Inaczej. Nie umiem grać w Fortnite. Załóżmy zatem, że kolejna cyfra to będzie miejsce, na którym skończę solo grę. Minus jest taki, że muszę skończyć w pierwszej piątce, czyli trochę tu spędzimy. Tam ktoś jest w tym budynku? Nie. Ja jestem na bardzo otwartej przestrzeni. Świetnie! Naprawdę nie sądziłem, że jestem w stanie to zrobić w pierwszej grze. Ja już byłem przygotowany na taką godzinną rozgrywkę pełną cierpienia, śmierci i smutku. Top pięć! Jestem przekonany, że zginę w jakiś najbardziej absurdalny, niedorzeczny sposób, jaki tylko jesteście sobie w stanie wyobrazić. Raz go trafiłem. Oj, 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 oj. Za mną, za mną, za mną, z prawej. Tak blisko, ile on miał życia? dziewiętnaście! Okej, miałem lobby botów. Nikt tu nie potrafił grać, włącznie ze mną oczywiście. Ale dobra, skończyłem drugi, czyli można przypisać kolejną osobę. Mamy parę numer cztery. Dobra, ponieważ zgłodniałem, to postarajmy się tę sytuację jakoś kreatywnie wykorzystać. Dzień dobry, zamówiłem u państwa przed chwilą pizzę z odbiorem osobistym. Mam trochę głupią, ale całkowicie poważną prośbę. Czy byłaby opcja, żeby podczas odbioru, czy przed właściwie odbiorem, ktoś na kartonie lub w jego środku napisał mi losową liczbę od jeden do czterech?
Eee, od jeden do czterech od środka, tak?
Tak.
To po prostu od środka losową od jeden do czterech.
Tak, bardzo bym prosił, byłbym niezwykle wdzięczny.
No dobra, no da mi pan sekundkę, zadzwonię do lokalu i się spytam, co można zrobić.
Jasne, dziękuję ślicznie. Do zobaczenia, do widzenia. Mamy to! Niestety nie mogę wam powiedzieć, jaka to jest pizzeria, no bo to nie jest reklama. Ale właśnie mi się przypomniało, zupełnym przypadkiem, że zajebiście lubię układać domino. Dzień dobry. Przyszedłem po odbiór pizzy z losową liczbą.
To jakaś gra w ogóle, czy co? O co chodzi?
Yy, małe zadanko. W teorii w środku powinna być losowa liczba. Nie nagrywałem nic z zewnątrz, bo jest tak zimno, że nie byłem w stanie utrzymać telefonu w ręku. Jest dwójka! Mamy dwójkę! Pozwólcie, że sobie teraz zjem i dopiero potem wrócimy do losowania. Dobra, to jest oficjalnie najbardziej durna rzecz, jaką zrobiłem w swoim życiu. Pomysł jest taki, że jestem w windzie i zobaczymy, gdzie pojadę. Muszę pogrupować piętra co trzy, czyli jeden, dwa, trzy, no to wiadomo. cztery, pięć, sześć to jeden, dwa, trzy i tak dalej, i tak dalej. Parteru nie liczę, bo jest za duża szansa, że tam trafię. O, okazuje się, że światło się gasi, <laughs> ale ja jestem przygotowany.
Druga winda właśnie jedzie. A ja dalej stoję. To miał być prosty film. Wszystko miało mi powiedzieć A I. A zamiast tego <laughs> siedzę w ciemnej windzie i czekam, aż łaskawie ruszy.
Drzwi się otwierają.
Dobra, przyznaję, nieco spanikowałem pod koniec, bo bałem się spojrzeć w oczy osobie, <laughs> która będzie wchodziła do tej windy, ale pojechałem na siódme piętro, a to oznacza, że po tym grupowaniu, o którym wspomniałem wcześniej, mamy liczbę jeden. Okej, przyznaję, trochę się pogubiłem w obliczeniach. Myślałem, że na tym etapie zostało tylko pięćdziesiąt pięćdziesiąt, a tu jeszcze są trzy osoby, więc muszę coś szybko zaimprowizować, coś bardzo losowego. Znalazłem to. Zacznijmy zatem lekturę. Pierwsza liczba, która się pojawi w książce poza numeracją stron, to będzie ta właśnie, którą wybierzemy. To jest książka o różowych delfinach. Przed chwilą spędziłem piętnaście minut zamknięty w ciemnej windzie, a teraz czytam o różowych delfinach. Ćwierć wieku później, osiem lat po śmierci ojca, wyruszyłam na swoją pierwszą wyprawę do amazońskiego lasu deszczowego. Zaliczam tę jedynkę. Z reguły takie rzeczy najlepiej losuje się monetą, ale ja mam coś znacznie lepszego. Mam pistolet na kapiszony. Jak tylko rozkminię, jak go otworzyć, w komorze znajduje się osiem. osiem miejsc na kapiszony. W tym czymś znajduje się pocisków sześć. Więc muszę pięć z nich wystrzelać. Yy, dobra, coś wypadło, więc chyba już jest mniej. Cztery razy. <laughs> To jest głupie. O, jak to śmierdzi. Dobra, więc teraz, żeby nie było, że kolejny pocisk będzie wystrzelony, kręcę losowo tą ko- komorą, I guess. Zacznijmy od jedynki. Pusto. Dwójka. Pusto. To jedynka znowu. Pusto. Dwójka. Nie. Jedynka. Dobra, nie wiem, na czym skończyliśmy. Załóżmy, że jedynka. Jedynko. Jedynka. Więc mamy ostatnie dwie pary. Nie róbcie tego w domu.